Hej, masz może 15 minut dla siebie? Powiem Ci, że są ogromne szanse, że po tym 15-minutowym programie ćwiczeń Liebscher & Bracht będziesz mieć naprawdę dobre, pozytywne odczucie w ciele. Nie wierzysz? W takim razie najlepiej od razu spróbuj, wypróbuj to. Tylko w ten sposób dowiesz się tego. Jedyne, czego potrzebujesz, to pokój. Najpierw proszę stanąć przed ścianą, zachowując odległość pół kroku, obie ręce przyciśnięte do ściany. Teraz wciągnij pępek i przesuń biodra do przodu. I wtedy zauważasz, że twoja miednica prostuje się trochę i wychodzisz z tendencją z lordozy. I następnie delikatnie przesuwasz miednicę coraz bardziej do przodu i najpierw nawiązujesz kontakt z tym, co teraz czuje twój organizm. Gdzie ciągnie? Zastanów się, gdzie ciągnie. U mnie ciągnie w pachwinach. Może również trochę promieniować do pleców. Może również ciągnąć z przodu brzucha. To są takie miejsca i wtedy idziesz dalej, oddychając spokojnie, a w momencie, gdy zauważysz, że intensywność rozciągania staje się tak duża, że nie odczuwasz już przyjemnego bólu, ale zaczyna być trochę negatywnie, wtedy odpuść. Musisz zawsze ćwiczyć tak, abyś mógł mieć jeszcze pozytywne uczucie. To jest najlepsza dawka. Masz wtedy najmniej czasu, aby uzyskać najlepszy efekt. A teraz naciśnij z siłą bioder, jakbyś chciał wstać. Ręce oprzyj o ścianę, potem znów się rozluźnij i idź dalej w głąb. Ponieważ to wzmacniający trening, który teraz robimy, wbudowany w ćwiczenia rozciągające, pomaga Ci znacznie lepiej nad tym panować, ładniej rozciągać mięśnie, a także pozostać stabilnym. I znowu naciskasz swoimi biodrami na ścianę, trzymając ręce i rozluźniając się ponownie. Jeśli chcesz, możesz teraz jeszcze raz pochylić głowę do tyłu. I wtedy zauważasz, że rozciąga się w szyi i rozciąga się także w kierunku karku. I wtedy zaczynasz powoli wstawać. Bardzo dobrze zrobione. Teraz przechodzimy bezpośrednio do następnego ćwiczenia. To teraz było bardzo ważne dla Twojej dolnej części pleców. Teraz przejdziemy do tylnych nóg, do łydek. Idź tak daleko wstecz, aż zauważysz, że przy wyprostowanych kolanach ciągnie się góra poniżej kolana. I wtedy podnosisz ręce tak wysoko, że możesz się zawiesić i pięty nie odrywają się, ponieważ poprzez naciskanie na ścianę praktycznie dociskasz pięty w dół. I wtedy wchodzisz coraz głębiej, tak jak łydki zaczynają ustępować. I znowu wdychaj głęboko, wydechaj głęboko i idź zawsze trochę głębiej.
Jednocześnie Twoje ramię byłoby trochę rozciągnięte z tej pozycji, przynajmniej u większości ludzi powinno tak być. I upewnij się, że Twoje kolana są zawsze w pełni wyprostowane. Teraz spróbuj stanąć na palcach, ale ponieważ odpychasz się rękami do tyłu i opierasz pięty na ziemi, możesz napiąć mięśnie, nie podnosząc się, co jest wartościowe. Następnie znowu się rozluźnij i idź trochę dalej w rozciąganiu. I spróbuj jeszcze raz stanąć na palcach. Spróbuj jeszcze raz wstać, podnieść się, odpręż się i idź jeszcze trochę głębiej. I wtedy powoli wychodzisz, poczuj się trochę. Teraz idziemy dalej w dół z wyprostowanymi kolanami i tułowiem. I poczuj, gdzie to ciągnie. Może ciągnąć w łydkach, może ciągnąć w dolnej części pleców. Wczuj się i oprzyj się ładnie na kolanach. Teraz chodzi o swobodę kolan od bólu, lepszą ruchliwość. Chodzi także o Twój kręgosłup, ponieważ teraz z tyłu jest napięty i może się rozluźnić. I pozwól sobie schylić się tylko tak głęboko, jak długo jeszcze można wytrzymać ból w kolanach. Wiele osób popełnia błąd podczas ćwiczenia, schodząc zbyt nisko, ponieważ chcą koniecznie dotknąć palcami ziemi, ale jeszcze nie są w stanie tego zrobić, co powoduje zbyt duży ból. I wtedy coraz bardziej psuje się ćwiczenie i chęć do ćwiczenia, ponieważ chcemy, żeby było przyjemne, a nie żeby się ciągle negatywnie męczyć. Zawsze dokładnie wsłuchuj się, aż do jakiego stopnia odczuwasz jeszcze pozytywne uczucie w dolnej części pleców, w kolanach. Możesz powoli dotknąć swoimi rękami, sprawdzić, czy już możesz dotknąć podłogi, ale to jest całkowicie obojętne. Idź tylko tak daleko, jak to możliwe i jeśli będziesz to robić codziennie, będziesz schodzić o 2-3 mm dalej każdego dnia, a potem koniec będzie widoczny i dotrzesz do dołu palcami, ale bez cierpienia, to jest najważniejsze. I teraz idź powoli w górę, powoli w górę i teraz znajdź sobie kąt.
Jeśli nie masz kąta, wejdź do futryny drzwiowej i najpierw unieś ramiona w poziomie, a następnie lekko do góry, około 30 stopni, a następnie przesuń górny koniec mostka coraz bardziej w kierunku rogu. Kiedy zauważysz, że potrzebujesz więcej miejsca na ścianie, żeby ręce mogły przesunąć się bardziej w kierunku rogu, to idziesz z palcami, zginasz palce trochę, podnosisz palce i idziesz trochę dalej do środka, wtedy łokieć jest lekko zgięty. A potem, gdy idziesz dalej do przodu, on się znowu prostuje, ponieważ powinien być całkowicie wyprostowany podczas rozciągania, dzięki czemu możesz stopniowo manewrować dalej w ścianę. I to jest tak ważne ćwiczenie podstawowe. Wiesz może, jeśli często oglądasz moje filmy, że kocham to ćwiczenie, które otwiera klatkę piersiową i obszar oddechowy. Kawałek po kawałku idź dalej i teraz chcesz również naciskać na ściany. Twoje ramiona są w pełni wyprostowane i naciskasz tak mocno, jak tylko potrafisz, na ściany, wykonujesz nasz trening siłowy, znowu się rozluźniasz, idziesz trochę głębiej. I jeszcze raz naciskasz jak najmocniej na ściany, naprawdę mocno naciskasz i zwolniasz i powoli znowu wychodzisz. Teraz najlepiej przejdźmy do pozycji na piętach. Jeśli nie możesz, możesz też usiąść na krześle i po prostu usiądź. Tutaj ćwiczymy jeszcze siedzenie na piętach, ale i tak zrobimy to jeszcze raz, więc teraz nie musisz ćwiczyć razem. Usiądź proszę prosto, opuść lewy bark, lewy obojczyk, obróć głowę o 45 stopni w lewo. Teraz chodzi o swobodę karku. To najważniejsze ćwiczenie na kark, moim zdaniem, które tak bardzo uwalnia tam z tyłu. A kto obecnie nie ma spiętego karku, następnie idziesz podbródkiem do szyi i przyciągasz głowę w kierunku prawego kolana. Tak, ciągnij dalej w kierunku prawego kolana, oddychaj spokojnie. Jeśli za mało ciągnie z tyłu po lewej stronie karku, to przyciągnij trochę brodę do krtani.
A potem zauważysz, że zaraz będzie więcej i znowu zwróć uwagę na intensywność, czy jest ona właśnie jeszcze dobrze znośna. Teraz przesuń swoją głowę do tyłu, w górę i w lewo. Wykonaj nasz trening siłowy. Przesuń głowę do tyłu, w górę i w lewo. Rozluźnij się i idź dalej w rozciąganie. I jeszcze raz. Pociągnij znowu do tyłu, w górę, w lewo. Rozluźnij się i idź dalej w rozciąganie. I jeszcze raz. Ciągnij i rozluźnij. Idź dalej w rozciąganie i bardzo powoli wracaj. Jeśli chcesz, jest dostępny kompletny flow dla całego ciała, ale możesz też kontynuować tutaj. Zdecyduj teraz i pociągnij prawą rękę głęboko, prawy łokieć, prawe ramię, a następnie przechyl głowę o 45 stopni w lewo. Lewa ręka nad głową, nieco do tyłu i przyciągnij głowę w kierunku lewego kolana, przyciągnij głowę w kierunku lewego kolana. Przyciągnij podbródek do krtani, to jeszcze bardziej rozciągnie mięśnie, ciągnij dalej. Prawe ramię opuszczone, głowa skierowana w dół na lewo, oddychaj równomiernie, plecy proste, wciąż pogłębiaj rozciąganie. Jeśli lubisz tego rodzaju ćwiczenia, jeśli podoba Ci się, jak mogę Cię motywować, koniecznie zajrzyj na nasz kanał. Kiedy klikniesz tam, trafisz tam, zrób to, tam jest codziennie 365 dni w roku trening. Jeśli poświęcisz sobie tylko te kilka minut dziennie lub pozwolisz sobie na nie, to już po 1-2 tygodniach z dużym prawdopodobieństwem zauważysz duże zmiany w swoim samopoczuciu. Koniecznie to sprawdź, myślę, że będziesz zachwycony. Kliknij tutaj na górze, jak już powiedziałem. Teraz przesuwamy również głowę tutaj w prawo, do góry z tyłu, puść, przesuń go dalej w lewo z przodu i jeszcze raz przesuń w prawo, do góry z tyłu, puść, dalej w dół i powoli wyjdź. Trochę poruszaj głową.
Ostatnie ćwiczenie. Idziesz na czworaka. Teraz sprawdź, jak daleko możesz dotrzeć z pośladkami w kierunku pięt. Jeśli możesz dojść tylko do tego miejsca, to ćwicz tutaj. Jeśli sięgasz tylko do tego miejsca, ćwiczysz tam. Jeśli sięgasz do tego miejsca, ćwiczysz tutaj. Jeśli możesz się oderwać, i to jest właśnie granica, to zostajesz tak. A jeśli jeszcze trochę możesz, wracasz z pępkiem i wtedy zauważasz, że tutaj pojawia się jeszcze więcej napięcia. To wspaniałe ćwiczenie, kocham to ćwiczenie, ponieważ uwolnione są kolana, biodra i dolna część pleców. Tekst. Ten tekst zawiera słowa anatomiczne i powinny być traktowane jako takie. To wiemy z doświadczenia i doświadczamy tego ciągle. Stopniowo schodź coraz niżej, wtedy być może nawet, choć niekoniecznie, możesz przejść na łokcie i po prostu się relaksować. I zaczynasz, niezależnie od pozycji, w której się znajdujesz, naciskasz stopami na ziemię, jakby nogi chciały się wyprostować. Następnie znowu się rozluźniasz, schodzisz niżej i jeszcze raz naciskasz na podłogę, znowu się rozluźniasz, schodzisz niżej i jeszcze raz naciskasz, rozluźniasz i idziesz dalej, a w końcu możesz nawet się położyć. Ale nie musi tak być i może to potrwać kilka miesięcy lub lat, zanim tam dotrzesz. Im dalej idziesz, tym lepiej uwalniasz całą linię ciała z przodu, co jest tak ważne dla równowagi siedzenia. I wtedy powoli wychodzisz. Czy dobrze się bawiłeś? Spójrz, co się dzieje w ciele, zaskocz się, bo wielu nie potrafi sobie wyobrazić, co tam wszystko się dzieje. Dla rutyny kliknij tutaj, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to teraz. Nie zapomnij również aktywować dzwonka alarmowego, abyś zawsze, gdy pojawi się nowe wideo, nie przegapił możliwości obejrzenia. Czy potrzebujesz tego, czy nie? Cieszę się, że Cię widzę. Cześć!